Prędkość. Tylko wtedy czują, że żyją.
Tak się ścigasz, tak wygrywasz.
Fast Track. Bez granic. Dziś o dwudziestej drugiej czterdzieści w czwórce. Mistrz powraca na ring, by zmierzyć się z przeciwnikiem. Z brakiem sił. Z samym sobą. Tak potrafi tylko Rocky. Niezapomniana seria. Rocky cztery, Rocky pięć i Rocky Balboa. W czwartki o dwudziestej. W czwórce. Jego metody operacyjne są bezwzględne. Perfekcyjny agent X X L w komedii doskonałej. W piątek o dwudziestej. W czwórce.
Podobne zdarzenia analizowałem już setki razy. Kierowca jedzie sześćdziesiąt na godzinę. Dopiero po ponad sekundzie zaczyna hamować. Uderza ofiarę z prędkością czterdziestu sześciu kilometrów na godzinę. Najczęściej oznacza to śmierć. To nie był przypadek, bo kierowca jechał o dziesięć kilometrów na godzinę za szybko. A teraz zmniejszmy prędkość. Kierowca jedzie pięćdziesiąt i zaczyna hamować. Potrąca pieszego z prędkością pięć kilometrów na godzinę. dziesięć mniej. Ratuje życie.
Baśka, zauważą cię. Człowieki są zajęte i nas nie widzą, a patrz. Tada! Jesteśmy niewidzialne. Dzięki temu tam.
To pół miliona i sto razy po pięć tysięcy do wygrania w loterii banku B G Z. Tak świętujemy wygraną za najlepsze konto trzeci rok z rzędu. Załóż konto i zostań zwycięzcą.
Bank B G Z. Dobrze służy ludziom. Czym zdobyliśmy zaufanie dziesięciu milionów Polaków? Tym, że w Santander Consumer Banku dzięki dostępności, szybkości działania, doświadczeniu i przyjaznym doradcom mogli zrealizować każdy ze swoich pomysłów. Teraz czas na Ciebie.
Szybko znajdziemy dla Pani najlepsze rozwiązanie. I to już? Tak, zapraszam po gotówkę.
Z kredytem gotówkowym Santander Consumer Banku pieniądze mogą być Twoje w kilka chwil.
Zadzwoń sto dziewięćdziesiąt pięć zero zero, przyjdź do oddziału lub wejdź na santander consumer kropka p l.
Santander Consumer Bank. Bank dla Twoich pomysłów.
Dlaczego mielibyśmy stosować ten sam zestaw witamin?
Skoro uprawiamy różne sporty.
Używamy różnych kosmetyków. Wybraliśmy Vitotal dla kobiet.
Vitotal dla mężczyzn.
Oba mają komplet dwudziestu pięciu witamin i minerałów w wysokich dawkach.
Mój Vitotal ma dodatkowo składniki wspomagające na przykład funkcjonowanie mięśni.
A mój składniki między innymi pomagające zachować piękny wygląd. Vitotal to więcej niż same witaminy i minerały.
Vitotal dla kobiet, Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Co powiesz na najlepsze na świecie cappuccino w zasięgu Twojej ręki? Odkryj U-Milk, nowy ekspres Nespresso, który umożliwia Ci przygotowanie Twojej ulubionej kawy z mlekiem dzięki zintegrowanej funkcji spieniania mleka oraz jednej z dwudziestu jeden kaw Grand Cru przygotowanych przez ekspertów Nespresso. U-Milk. Z miłości do mleka. Nespresso, what else?
Masz katar i zatkany nos, a także ucisk i ból u jego nasady? Możesz mieć problem z zatokami. Dlatego nie eksperymentuj. Weź Ibuprom Zatoki. Zawiera dwa aktywne składniki. Jeden zwalcza ból, drugi udrożnia nos i zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ibuprom Zatoki. Podwójna siła.
Na zapalenie zatok zastosuj Hipertonic Spray. Oczyszcza zatoki, usuwa wydzielinę zapalną.